Mała miejscowość koło Zawiercia jest przed ósmą rano, a w szkole podstawowej powoli gromadzą się uczniowie. W szkolnej szatni pojawia się też kobieta, która jest ciotką jednego z uczniów. Razem szukają jego kolegi z klasy, jedenastoletniego chłopca.
Wszystko dzieje się na oczach kilkudziesięciorga uczniów. Gdy kobieta odnajduje jedenastolatka skłóconego z jej siostrzeńcem, zaczyna nim szarpać i wykrzykiwać niecenzuralne słowa.
Przebierał się z innymi dziećmi, jak również była tam też córka. Weszła kobieta, szarpała Marcela, bardzo go wyzywała, opowiadała, że powybija mu wszystkie zęby, że wie, gdzie jego mama pracuje, że wywiezie mamę do burdelu, do Niemiec, zanim ją zabije. Szarpała, przewróciła go, z tego co wiem, to podeszła go za szyję i kopała. To machała mu przed twarzą blachą, taką mamą jak ma policja. Ja myślałam, że to może z odpustu ma jakąś czy coś i chciała go postraszyć. Nie wiedziałam, że to jest policjantka.
Później ta kobieta po prostu wyszła ze szkoły?
Tak. Dzieci, które tam widziały, pobiegły zawiadomić nauczyciela, który był e, kawałek dalej na korytarzu, ale ta pani w międzyczasie zdążyła ze szkoły wyjść.
Ale ja rozumiem, że państwo tutaj jako pracownicy szkoły szybko ustalili, kim była ta kobieta.
Tak, to była mama jedne, jednego z naszych innych uczniów.
Napastniczka jest znana w szkole. Uczy się tu nie tylko jej siostrzeniec, ale i córka. Jest policjantką Wydziału Ruchu Drogowego z Komendy Powiatowej w Zawierciu. Dyrekcja szkoły wzywa policję, a niedługo potem zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa składa także matka pobitego chłopca.
Jak składałam zeznania w Zawierciu, ta osoba tam pracowała, o czym nie wiedziałam, to ten pan, który przyjmował te zeznania, bardzo dziwnie się zachowywał. Był cały czerwony, wychodził co chwilę, wracał, nie wiedział co pisać, dzwonił, jak on ma przyjąć to zawiadomienie. A jeszcze co bardzo jest zadziwiające, jak złożyłam zeznania z synem, wróciliśmy do domu, to weszliśmy do domu, ja miałam dziesięć minut później telefon od tego policjanta, który mnie przesłuchiwał, że on musi za mną jechać, że muszę mu podpisać pismo, że się nie boję tych gróźb, że nie traktuję ich poważnie. Powiedział, bardzo panią proszę, bo będę miał problemy, proszę to podpisać. I ja to podpisałam.
Co to w ogóle za pismo? Kiedy pani się dowiedziała, że w ogóle ta kobieta jest policjantką?
Dwa albo trzy tygodnie później ze szkoły. Było dla mnie to nie do uwierzenia, ale poukładały mi się wszystkie klocki w głowie. Ta blacha policyjna, te dziwne przesłuchanie mnie.
Informacja o pobiciu dziecka przez policjantkę dociera do lokalnych mediów. Ale, co zastanawiające, policja początkowo zaprzecza, aby doszło do takiego zdarzenia.
Myśmy dostali anonimowego maila dwudziestego drugiego października z informacją, czy wiemy, co się stało w szkole.
Czyli tak mniej więcej tydzień później.
Tak, była mowa, że prawdopodobnie jakaś policjantka pobiła dziecko. Pytamy rzeczowo rzeczniczkę Komendy Powiatowej Policji w Zawierciu, czy było zdarzenie z udziałem policjantki w szkole, która mogła napaść dziecko i obrażać. Odpowiedź była, przegrzebaliśmy wszystkie rejestry, niczego nie znaleźliśmy. No i znowu pojawiły się maile od tego anonimowego informatora, czy wiemy, że w tej sprawie przecież są przesłuchiwani nauczyciele. Piszę do policji, że jak to możliwe, że, że wszyscy wiedzą, że, że mogła dokonać napaści na dziecko wasza policjantka, a wy twierdzicie, że nie. No i odpowiedź była mniej więcej w tym tonie, no tak, rzeczywiście coś, coś takiego było, yy, policjantka została upomniana, jej zachowanie było niestosowne. Byłem w szoku. Jak można coś, co jest napaścią na dziecko, grożeniem, że jego matkę wyśle się do burdelu, powybija zęby, określić niestosownym zachowaniem?
Nie chodził syn do szkoły przez prawie dwa tygodnie. Dostał leki na uspokojenie. Spał ze mną wtedy, bardzo się bał. I do tej pory to ma, że dopóki nie wrócę do domu, to on nie pójdzie spać. Bo on się boi, że z tej pracy nie wrócę, że ona mnie po prostu złapie.
Policjantka ma trzydzieści trzy lata, pełni służbę zaledwie od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Sprawa napaści na jedenastolatka trafia do pobliskiej prokuratury, ale w celu zachowania obiektywizmu postępowanie zostaje przeniesione do Częstochowy. W kwietniu tego roku prokurator przedstawia funkcjonariuszce zarzuty, a we wrześniu do sądu trafia akt oskarżenia.
Jest oparty na bardzo bogatym materiale dowodowym. W szczególności mam na myśli zeznania świadków, opinie biegłych. Pierwszy zarzut dotyczy spowodowania lekkich obrażeń ciała poprzez szarpanie, dociśnięcie do ściany, przewrócenie oraz kopnięcie. Natomiast drugi zarzut jest związany z kierowaniem wobec chłopca gróźb uszkodzenia jego ciała. Te groźby dotyczą również pozbawienia życia matki chłopca, a także pozbawienia wolności tej kobiety i wywiezienia za granicę celem świadczenia usług seksualnych.